Słuchajcie, akcja jest taka. Wisicie mi za to 100 zł, żeby nie było, że ten. Ja wiem, o co chodzi, pomimo że tego nie oglądałem, no jak zapewne wiecie. Do Ekierta Marianna Schreiber powiedziała, tylko nie wiem, na jakimś programie Prime'u to musiało być. Coś go przeatakowała na zasadzie, że on nagrywa wywiady z pedofilami. A Ekiert ją dopytał, a z jakimi pedofilami, o kogo ci chodzi? I ona powiedziała, że o Marcina mu chodzi. I ogólnie to jest przegrana, to jest od góry kurwa przegrana sprawa w sądzie. No bo nie możesz kurwa powiedzieć, że ten i ten z imienia i nazwiska kurwa jest pedofilem, skoro nawet jakby ktokolwiek dostał zarzuty z tego tytułu, to nie znaczy, że do momentu, kiedy nie będzie prawomocnie skazany, to że ta osoba po prostu nie narusza kurwa 212, nie? Tylko że z Marianną jest taki problem, że Marianna kurwa nic nie ma, nie? Ona jest goła i wesoła. Pozywać kogoś, kto nie ma kurwa nawet na prawnika, to takie to też jest. Ja nie wiem, jak to się rozwiązało, bo ja nigdy nie uczestniczyłem w rozmowach, że trzeba ją pozwać kurwa czy coś, tylko przy okazji, kurwa, to też 2-3 tygodnie temu. Ja po prostu wiem, że ona go w jakimś stopniu pomówiła, ale nie mam informacji, żeby ktoś kogoś pozywał.
Lola przesyła 30 zł. Hello, Lola wróciła po urodzinach i wakacjach w Polsce.
Natsu mówiła, że odpowie za te słowa. Okej, no to musicie się kierować tym, co Natsu powiedziała. No to nie wiem, czemu mnie pytacie, bo ja jakby nie uczestniczę w tym temacie. Wiem po prostu, że jakieś słowa zostały wypowiedziane, wiem, że te słowa nie są kurwa najbystrzejsze, jakiekolwiek masz tam osąd tej sytuacji, bo można powiedzieć to też w jakiś sposób, żeby ludzie zrozumieli. No po prostu zachowała się jak mało inteligentna osoba, mówiąc to w takiej formie, w jakiej to powiedziała. I tyle. Ale czy ona będzie za to pozwana, czy nie będzie, to ja nie wiem. Ja no ostatnią osobą, którą się zajmuję w swoim życiu, to Marianna Schreiber. Jest zamiennik 20 zł za dzień odsiadki? No nie, bo to trochę inaczej działa, bo zobacz, najpierw jakby taki jest patent. Zakładasz komuś sprawę karną i on tą sprawę karną przegrywa. I on tam zostaje skazany na przykład na grzywnę. Albo zostaje skazany na, nie wiem, prace społeczne. Albo na cokolwiek, na jakiś bardzo mały wyrok. Ale zostaje skazany. Masz glejt, że ta osoba jest winna. I potem na podstawie tej sprawy karnej idziesz i zakładasz sprawę cywilną. I tam już rościsz jakiegoś zadośćuczynienia. Bo tak jak w sprawie karnej, no to nic nie ugra, jakby, no nic nie chcesz ugrać poza tym, żeby kogoś uznać za winnego. Jak wygrywasz sprawę karną, no to wygrywasz sprawę cywilną, no bo tak to działa. No i potem na przykład możesz powiedzieć, że te słowa kosztowały twoją reputację, nie wiem, 1 000 000 złotych i opozywasz się o 1 000 000 złotych. Sąd tak na to patrzy, mówi milion to dużo, nie wiem, 200 koła, nie?
I analogicznie masz z tymi sprawami tam Dubiel, Wardęga i tak dalej. Jak Wardęga przegra tą sprawę karną, to on nie dostanie jakiegoś wyroku z kosmosu. Dostanie, nie wiem, sprostowanie, dostanie tam grzywnę. Nie dostanie, no nie pójdzie na 10 lat do więzienia, bo po co? Ale jak ją przegra, to potem Marcin weźmie te papiery i pójdzie do sądu cywilnego i powie, chcę odszkodowanie. I tam już w zależności kto jak policzy, jak na to spojrzy. Tylko najpierw, oczywiście, najpierw musi kurwa Marcin wygrać z Wardęgą, nie? Jakby w tej karnej, ale jak nie, a czy wygra, czy nie wygra, no to pewnie każdy ma swój punkt widzenia. Mi się trochę ten temat przejadł. Rozumiecie, czy nie? Wizerunek Dubiela taki z chuja warty obecnie, on sobie może wygrać 50k? No nie, no nie rozumiesz, stary. Sytuacja jest następująca. Jeśli Wardęga przegra sprawę z Dubielem, to wizerunek Dubiela, który był tutaj, a jest teraz tutaj, gdzieś tam na dole, to za to będą próbować. Jaki był punkt zwrotny pomiędzy wizerunkiem Dubiela tutaj a tutaj? No film Wardęgi. Więc jeśli udowodnią mu, że ten film był kłamliwy, nieuczciwy i pomawiający, to jakby Wardęga odpowiada, że chłop stąd jest tutaj. I teraz tak, czy Wardęga przegrywając tą sprawę, inaczej, czy Dubiel wygrywając tą sprawę nagle będzie tutaj? Oczywiście, kurwa, że nie. Nie będzie. Bo ludzie powiedzą, no i chuj. Chuj ci w dupę, Marcin. Nadal będzie tutaj, ale to, że on będzie miał kwit do sądu cywilnego, że w sądzie karnym uznali, że to on jest za to odpowiedzialny, no to trzeba to będzie jakoś zrekompensować, nie? I teraz tak, no dużo rzeczy się może wydarzyć, o wielu rzeczach to ja pewnie jeszcze nie wiem, tym bardziej wy, więc to wiesz, to wszystko jest takie kurwa, jest to na takiej zasadzie, jak Wardęga przegrał i będzie kwit na to, że ściągnął z Dubiela stąd dotąd, to nieważne co ludzie powiedzą, co będą myśleć, no to trzeba będzie za to zapłacić, nie? I teraz tak, czy w Polsce, inaczej, czy 100 koła na przykład to duża kara? No kurwa, no zależy, no pewnie dla ciebie tak, dla Wardęgi nie, no bo podejrzewam, że ma takie pieniądze, nie? Czy da się z tego wyciągnąć, nie wiem, 10 milionów, żeby coś powiedzieć? Ja nie mówię, że tyle powinno być, ale wiesz, 10 milionów abstrakcyjna kwota, kurwa, czy sądy w Polsce tyle zasądzą? No kurwa, no nie wydaje mi się, nie? Ja nie wiem nawet jaka jest najmocniejsza kara, jaka była w historii. Zresztą to też jest świeży temat, no mało kiedy ktoś tak medialną, no to chyba nie było czegoś takiego w historii sądu polskiego, że jakiś influencer niby coś powiedział o drugim influencerze i coś tam i go ludzie teraz nie lubią i Coca-Cola nie robi deala, no jakby to wszystko nowe jest, nie? O czym w ogóle gadamy? Wiedział, że jego ziomek jest pedofilem, nic nie zrobił, koniec gadki. No dobrze, no tylko to jest twój osąd, nie? A to, że ty masz wiedzę operacyjną, <laughs> nie znaczy, że ta wiedza jest przydatna w sądzie, albo że byłbyś w stanie to udowodnić. Stary, to jest tak proste jak to, że ty domniemasz, bo każda inna opcja jest dla ciebie nieracjonalna, tylko w sądzie tak to nie działa, nie? Gdyby nie będzie miał 5% na wpłatę do sądu, 10 baniek za zadośćuczynienia, to sezon na para kaloszy. <laughs> Marcin mógł zrobić loterię i zgarnąć 100 milionów, ale nadszarpnięty wizerunek przez Wardęgę pozwolił mu na to. Widzicie, no i to następne, to jakby to są jakieś domniemania, domysły, to jest wasza interpretacja. Marcin niestety jest zagubionym człowiekiem. W życiu 10 milionów nie zasądzi, pół miliona też będzie ciężko wyrwać, cała sztuka przekonać sąd do zasadności kwoty. Wiesz co, no właśnie to jest ciekawe, no bo oczywiście domniemamy teraz, ale wyobraź sobie, że przyjdzie jakaś osoba i przedstawi kwity, że zarabiała 1 000 000 złotych miesięcznie, żeby była prosta kwota, 1 000 000 złotych miesięcznie. I po tym, jak ktoś zadziałał na jego niekorzyść, zarabia 10 tysięcy złotych miesięcznie. Czyli de facto możemy uznać, że przez działania jakiejś osoby ten człowiek, co zarabiał milion, zarabia teraz 990 tysięcy złotych miesięcznie mniej. I jak teraz to wyrównać, stary?
Przesyłam 9 zł i 75 groszy.
Za najbliższe 5 lat, 10, 30.
Wujaszku.
Najpierw jedź do niej, a potem się zakochuj, przyjedź do Jaworzna, to mnie znajdziesz. I wszystko inne, o czym wiedział od Stewarta. Czyli co dokładnie? To jest mój osąd, czy słowa Dubielka potwierdzające wiedzę o tym, co robił Stu? No tak w sumie to, nie masz racji, nie? To jest twoja interpretacja tych słów. I teraz ja nie mówię, że nie masz racji. Ja ci nie powiem, że ogólnie nie masz racji, nie? Ale twoje subiektywne zdanie, a to jak na to spojrzą służby, to są dwie różne rzeczy, nie? Dlatego to jest to, co ja ci mówię, nie? Wiedza operacyjna, a dowód w sądzie to są dwie różne rzeczy. Dubiel doskonale wiedział, że do niej pojechał Stewart, więc wiedział, co on odpierdala i czemu tego nie ujawnił. Nie zadaje mi pytań, na które ja nie znam odpowiedzi. Mnie nie było podczas tej rozmowy. Na pewno na korzyść Wardęgi w całej tej sytuacji działa to, że ta słynna dziewczyna z Anglii, z tego co ja wiem, być może i nawet niech będzie inaczej, być może to pozwoli śledztwu nabrać tempa i wystawić parę DPO, to ta dziewczyna ponoć nigdy w prokuraturze się nie pojawiła. Więc de facto kto komu krzywdę robił, jak nie ma pokrzywdzonego? Bo to już nawet w temacie Stewarta, nie? Bo czasami widuję, że ta dziewczyna, bo ja ją tam mam na Instagramie, no jakieś stopy sprzedaje na OnlyFansie. Nie wiem, tak, nigdy jakoś tam nie zauważyłem nigdy jakiejś takiej, o kurczę, dążę do sprawiedliwości. Nie wiem, Marcin i tak jest moim zdaniem w beznadziejnej sytuacji i na ten moment, po roku i miesiącu, jestem na 99% pewny, że to jakby jest bezcelowe wszystko, co się dzieje. To, czy on dostanie zarzuty, czy ich nie dostanie, czy wygra z Wardęgą, czy nie wygra z Wardęgą, to nie ma nic wspólnego, ze stanem faktycznym, jaki jest. A stan faktyczny jest taki, że on jest w głębokiej dupie i nie zrobił nic przez ten rok, żeby w niej nie być. Bo to nie chodzi o to, czy ktoś rzuca zdjęcia na Instagrama albo czy filmy dodaje na YouTube'a. To o jakąś refleksję, jakiś mental, jakąś zmianę podejścia, kurwa, jakąś inicjatywę. To jest tak samo jak było, tylko nie ma trzech kroplówek, które to czasami regulują.
Dziewczyna mnie 2 dni temu po 2,5 roku zostawiła. Bez jakiegoś powodu w zasadzie. Mam ochotę się nie obudzić.
Słuchaj, ja W chuju to mam, nie? Jak na koniec dnia. Ja wam powiem jedną rzecz, która może będzie ciężka do zrozumienia dla niektórych. Jeśli zostawia cię dziewczyna, nie wiem, kurwa, zwolnili cię z pracy, rozkurwiłeś koło, krawężnik, czy jakieś inne rzeczy, które są przykre, są czasami kosztowne, krzyżują ci jakieś plany, które miałeś, ale które na koniec dnia są nic nieznaczące, bo to są nic nieznaczące problemy. Mi się śmiesznie o tym słucha. Mi by było przykro, stary, jakby ci mama umarła. Jakbyś się dowiedział, że masz raka. Jakby ci, kurwa, pijany kierowca potrącił psa. To są, kurwa, rzeczy nieodwracalne. To jest, kurwa, coś, gdzie trzeba się zatrzymać i się zastanowić. Ale kurwa, zostawiła ci dziewczyna, no ja pierdolę, na tym świecie jest 4 miliardy innych kobiet. Ja wiem, że może dzisiaj ci się wydaje, że ona była jedyna. Kurwa, nie była, no nie była, no. Do tego kwiatu jest pół światu, kurwa, i to dosłownie pół. A może nawet trochę więcej niż pół. Więc no, jak już ktoś się kurwa wiesza, bo dziewczyna go kurwa zostawiła, też takie historie są, to ja mówię, ja pierdolę ty. O chuj tu chodzi? Jakie tam procesy kurwa, ciągi przyczynowo-skutkowe kurwa zaszły w tej głowie? Mówię, ja pierdolę. No chuj, stary, nawet jak ją bardzo kochałeś, to nie bądź egoistą. Jeśli chcesz dla niej jak najlepiej, a ona uważa, że najlepiej nie jest koło twojego boku, to pozwól jej odejść, niech będzie szczęśliwa. I ciesz się szczęściem, kurwa, że ona jest szczęśliwa, że nie jest z tobą. No, wytłumacz to sobie jak chcesz, nie? A to nie chodzi o to, żeby zakładać Tindera i się na ruchanie umawiać, no nie, jakby, no, nie każdy potrzebuje takich, a nie innych bodźców, no. Tak samo jak nie każdy chce pić wódkę, kurwa, przez najbliższy tydzień. Widziałem, Zony wstawił zdjęcie krecika. Wczoraj na live wspomniałem, że to pet i sam sobie konto wysadził. Jak już wrócisz, to ustaw sobie profilowe. I że to jest niby ten krecik. No nie, ten krecik też mnie wyzywa, no ale ja po prostu nie daję mu klautu, no nie wiem, jakoś tam. Ja też mam takie wrażenie, że ten krecik ma kurwa co 2 dni nowe konto. No czasami widzę, ten krecik coś tam wrzuci, no, nawet śmieszne. Potem jak się do mnie przypierdoli, to daję mu bloka, a potem tam po tygodniu ma kurwa nowe konto. No ale to jest wkurwiające, stary. Ja też czaję, że to takie pewnie jest wkurwiające dla Zonego, że wiesz, że siedzą jakieś dzieciaki i jakby ich jedyna obecność w internecie to na przykład przypierdalanie się do kogoś, nie? Ja na przykład tego nie czaję, bo jeszcze rozumiem, jak ktoś jest kurwa toksyczny, ale ma z tego pieniądze. A tak, żeby siedzieć kurwa parę godzin dziennie, wyzywać każdego po kolei, nic z tego nie mieć, to ja nie wiem, kurwa, to takie... Są ludzie, którzy lubią plewić grządkę, są tacy, którzy czytają książki, a są tacy, którzy kurwa robią memy i wyzywają ludzi od kukoldów, no. Nie wszystkie pasje muszę rozumieć, nie? Ziomek miał dwie laski, obie miał EFA, Hani nie miała EFA, jak była z Zonem. No kurwa, ale z drugiej strony, zobaczcie, bo ja mam też takie wrażenie, że jak coś się dzieje na rynku polskim, kurwa, to jest mega krytykowane, nie? A jak coś się dzieje na światowym, kurwa, rynku, to Sigma i tak dalej. Ja nie wiem, jak się nazywał, ale w sumie ani on, ani on, ale jakiś ziomek z tej ekipy Logana Paula był z jakąś gwiazdą porno. Kurwa, ile to ja się nie naczytałem przez lata, bo to też już, ja nie wiem, czy oni są nadal razem, ale na pewno ileś lat temu byli. Kurwa, ja się naczytałem, że ja pierdolę, że taką dziewczynę, że to, że tamto. Kurwa, na koniec dnia ona dostawała spusty, kurwa, z czarnych pał do buzi. Lana Rhoades. Lana się z nim rozstała. Okej. No widzicie, i to jest takie kurwa dziwne, nie? Bo jak to jest Lana Rhoades i to jest jakiś inny znany ziomek, to kurwa Sigma i w ogóle, nie? Stary, zresztą jest kult kurwa Kim Kardashian. Ja nie wiem, czy nadal ona, czy teraz Kylie Jenner nie jest jakaś, bo ja jakby nie zajmuję się życiem kurwa Kardashianek, ale no kurwa, no Kim Kardashian zasłynęła tym, że ją kurwa peklowali, kurwa matka była reżyserką tego filmu, no to tam też chyba nie jest jakoś po kolei i wszystko w porządku, nie? A co powiedziała Kim kurwa przez lata, to była najważniejsza kurwa, to było najważniejsze przykazanie dla polskich Julek, rocznik kurwa 2000-2003. Lana Rhoades, o ile mnie pamięć nie myli, wystąpiła kiedyś w filmie Premium Bukake i przyjęła ponad 80 spustów na twarz w ciągu godziny. Znaczy wiesz, przyjąć spust na mordę to nie jest to dla mnie jakby ten. To tak jakby ktoś cię keczupem oblał. Ja bym tego kurwa nie chciał połykać, mieć tego w ustach. Ale tak, żeby użyczyć z twarzy, to tam kurwa chillek, nie? <laughs> Nie piszcie znaków zapytania, kurwa, bo jak się głębiej zastanowicie, to tak jest. No nie piszcie znaków zapytania. No kurwa. Stary, ale cały później taką część, kochanie. No ale jest coś takiego jak mydło, nie? Tam już jak umyjesz potem twarz, to nie ma nic po tej spermie na twarzy. <laughs> Czy no, chcesz tam coś powiedzieć? Nie. Chciałem przyjąć 80 spustów? No nie, no jakby nie kręci mnie to, no. No ale kurwa, stary, powiem ci tak, wy lubicie jakby... Ja nie wiem, czemu za każdym razem muszę rozmawiać albo o rozjebanych odbytach, albo o spustach na buzie. I o tym, kto jest kukoldem. O jest. Jak poznasz teraz dziewczynę, która ma 20 kilka lat, nawet nie starszą, i ją pocałujesz, to na 99,9% wsadzasz język do ust osoby, która w tych ustach trzymała fiuta. No jakby kurwa, no i nie jest to niczym odkrywczym. Nie jest to jakby ten, no jakby ludzie się ruchają, nie?